Witamy ponownie z Łowicza, tym razem Łukasz Juras Jurkowski.
Uszanowanie.
<laughs> Uszanowanie, witamy. Po raz pierwszy przed kamerą HattrickTV. Łukasz dzisiaj w drużynie Ryba Team. Jak tam pierwszy mecz? Chyba nie udało się mimo prowadzenia, prawda?
W winie Maćka Rybusa, nie? Bo <laughs> nie, sędziowie nas oszukali i tak dalej.
Cóż tam ten Maciek zabił? Na bramce chyba stanął, tak Maciek?
No nie, spokojnie. Pamiętajmy jednak, że przede wszystkim jest to zabawa, a nie wielka lapinka na wyniki. Myślę, że większość chłopaków, którzy tutaj przyjechali ze wszystkich drużyn, dokładnie tak to traktuje. Przynajmniej my tak traktujemy to, siedząc w szatni teraz i żartując sobie z tego wszystkiego, co się dzieje. Pierwszy mecz przegrany, ale to nie ostatni nasz mecz, także bądźcie czujni i za chwilkę wjeżdżamy, to była rozgrzewka.
Mówiłeś właśnie o tym, że Maciek Rybus na bramce dzisiaj. Wiemy, że bez takiego klasycznego bramkarza jesteście, ale z tego co mi wiadomo, ty chyba gdzieś tam kiedyś w juniorach Legionovii stałeś na bramce. Nie korci cię, żeby dzisiaj tutaj pokazać się łowickiej publiczności swój talent, kunszt bramkarski?
Czy talent to się okaże, może siata pójdzie i od razu, wiesz, trzeba będzie zejść. Nie, z Maćkiem gadaliśmy się, że jeżeli będzie go bolało, tam jakiś lekki uraz jest, jeżeli będzie bolało, no to zmieniamy. Ja wejdę na bramkę, także nie powiedziane, że jeszcze dzisiaj stanę między słupkami.
Wiesz, troszeczkę możesz rywala przestraszyć, zawsze gdzieś tam będzie miał mniej miejsca na zmieszczenie piłki.
Działa to tak, że gruby na bramkę, nie? To tak bym to traktował.
No, nie jest źle, chociaż wiem, że jest przerwa mała teraz, tak? W występach w MMA.
Nie, no rozpoczynam przygotowania teraz z nowym rokiem. Będę się bił w pierwszej połowie tego roku, więc najpierw trzeba zrzucić z 15 kg, a potem dopiero szybkości nabierać.
Wiadomo z kim i gdzie?
Ja już wszystko wiem, ale na razie nie możemy powiedzieć.
Tajemniczy Juras. Słuchaj, czy to jest twój debiut w turnieju Gwiazdy na Gwiazdkę?
Tak, to jest mój debiut, aczkolwiek miałem zaproszenie na dwie poprzednie edycje z różnych względów, raz zawodowych, raz rodzinnych. Nie mogłem przyjechać, także powiedziałem, że co by się teraz nie działo, wszystko na bok. Wczoraj jeszcze dostałem antybiotyki, bo chory jestem i tak mówię, kurde, naćpałem się przeciwbólowymi lekami i jestem.
No właśnie widzieliśmy na twoim fanpage'u, prawda, taką informację. A jak się czujesz dzisiaj?
Nie, w porządku, mówię, jestem znieczulony teraz przeciwbólowymi lekami, wiesz, zacząłem antybiotyk, trochę sportu, jeszcze przewentylowałem się, a nie ukrywajmy, że gdzieś tam aktywność sportowa pompuje endorfiny i więc jest dobrze wszystko.
Wydaje się, że jest wszystko w porządku. Słuchaj, jak ocenisz szansę Legii Warszawa na mistrzostwo, na obronę tego tytułu? Na czwarte z rzędu bodajże mistrzostwo dla Legii w tym sezonie.
Będziemy mistrzami Polski.
No proszę. Konkretnie, krótko i na temat. Wierny kibic Legii Warszawa. Jak to się stało, że zostałeś speakerem Legii na meczach Legii Warszawa?
To był pomysł tak naprawdę na początku mojego kolegi, który był ówczesnym szefem marketingu warszawskiej Legii, Wiktora Cegły. Stwierdził, że może pójść w tą stronę, aby było dwóch speakerów, abyśmy robili z Darkiem Urbanowiczem takie troszeczkę większe show. Nie powiem, że amerykańskim szczytem, bo ustalmy, że polskie stadiony mają swój klimat, ale żeby coś urozmaicić i tym sposobem doszliśmy do jakiegoś tam porozumienia. Spróbowaliśmy, zaskoczyło i tak zostało, już trwa parę lat, także No wiesz, dla mnie fajna przygoda, fajna nobilitacja, no bo wiesz, jestem na tym stadionie już nie wiem ile, z 25 lat przynajmniej, przeżyłem chyba każdy szczebel, wiesz, kibicowskiej kariery, a teraz mam okazję być na murawie, trzymać mikrofon, krzyczeć do moich braci po szalu i siostry, także super uczucie.
Kibice ci ufają, mają z tobą bardzo dobry kontakt, myślę, że klub też to docenia. Juras, w zeszłym sezonie wziąłeś udział w takim bardzo ciekawym meczu drużyny Kartofliska kontra Bary Ulubiona. Powiedz mi, to był mecz Pucharu Polski. Czy to był taki jednorazowy występ? To jest pierwsza rzecz. I może czy jest szansa na jakieś regularne twoje występy w niższych ligach, na przykład w B-klasie, którą pokazujemy naszym widzom między innymi zresztą. Pokazujemy wszystkie niższe ligi.
Nie, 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 no miałem grać w drugim meczu też Kartoflisk, ale kontuzja mi przeszkodziła troszeczkę. Dzień przed w zasadzie nabawiłem się przed meczem. Nie no, na razie nie ma tematu, bo wróciłem do startu w MMA, więc koncentruję się przede wszystkim na tym. W piłkę grać lubię, bo kocham ten sport. Może jak zakończę już całkowicie definitywnie karierę, a żeby podtrzymywać trochę jednak, wiesz, żeby nie ważyć 120 kilo, to futbol gdzieś tam będzie. Zresztą staram się grać w miarę regularnie, na ile mi pozwalają obowiązki. Przynajmniej raz w tygodniu, znaczy przynajmniej raz w tygodniu, no raz w tygodniu w niedzielę pojechać na futbol, chociaż ostatnio było z tym ciężko, bo tam jestem pracocholikiem straszliwym, więc mam nadzieję, że wrócę, mam nadzieję, że będzie okazja po walce, może więcej zagrać. Myślę, że drużyna Kartoflisk na pewno mnie ponownie przyjmie do składu.
Słuchaj, jeśli kiedyś się zdecydujesz na występy w niższych ligach, daj nam znać. My oczywiście powiadomimy naszych widzów, widzów niższych lig, magazynu niższych lig.
Dobrze, trzymajcie kciuki w ogóle teraz za walkę i do zobaczenia na kanale HattrickTV w niższych ligach, jak będę środkowym obrońcą drużyny Kartoflisk.
Tak jest, nie możemy już się doczekać. Bardzo dziękuję za wywiad, no i powodzenia w twojej kolejnej walce.
Dziękuję bardzo, ja nie jestem przesądny, więc dziękuję.